Jestem w Parku Krakowskim, tutaj koło Alei właśnie Trzech Wieszczów, prawda? Ludzie sobie tutaj na rowerkach, niektórzy spacerują, przechodzą, no bo jest ładny, słoneczny, ciepły poranek, pieski też wyprowadzają, prawda? No i proszę Państwa, tu jest o tej porze w letni poranek bardzo sympatycznie. Tutaj dużo kwiatków wyprodukowano. Jakieś takie dziwne tutaj są te, no nie pomniki, rzeźby takie, które mi się nie podobają. Tam jakaś następna, tam jeszcze inna. Wszystkie takie dziwactwa dla mnie. Do niczego dla mnie to nie jest podobne. Tu następne, no ale ktoś za to wziął pieniądze i się na to zgodził, prawda? Ludzie tu z pieskami maszerują. No proszę Państwa, to taką niedługą migaweczkę, bo będę szedł dalej w kierunku Placu Wolności, obecnie Placu Inwalidów, to według mnie zupełnie niepotrzebnie przemianowano, bo ja wolę wolność od inwalidów, prawda? Tu jest, czyli ten park jest między Czarnowiejską, Alejami Trzech Wieszczów, a Placem Wolności, obecnie przemianowanym na Inwalidów, co mi się nie podoba, żeby nie spowodowało, żeby nam inwalidów ze względu na jakąś wojnę czy awanturę nie przybyło. No i na koniec kolejny ten jakaś rzeźba Bohomaz, no to na razie tyle, amen.